Czy wiedziałeś, że twój pies ma zdolności sensoryczne tak niezwykłe, że postrzega świat w sposób zupełnie inny niż ty? Podczas gdy ty polegasz na swoich pięciu zmysłach, on korzysta z naturalnych supermocy, które pozwalają mu wykrywać zapachy z kilometrów odległości, słyszeć częstotliwości, które umykają naszym uszom, a nawet zauważać zmiany w otoczeniu, zanim one faktycznie nastąpią. W tym filmie przyjrzymy się czternastu zaskakującym zdolnościom, które mają psy, a których prawdopodobnie nie wiedziałeś. Przygotuj się na zdumienie niesamowitym światem sensorycznym twojego najlepszego przyjaciela. Zanim zaczniemy, zasubskrybuj nasz kanał i włącz dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego z naszych filmów pełnych ciekawostek o psach. Jeśli kochasz swojego pupila i chcesz odkryć wszystko o jego zachowaniu, to jest miejsce dla ciebie. Więc nie trać czasu, zasubskrybuj teraz i wspólnie odkryjmy sensoryczne umiejętności, które czynią twojego psa wyjątkowym. Teraz zapoznajmy się z czternastoma niezwykłymi umiejętnościami, które posiada twój pies, a które być może nie wyobrażasz sobie. Pierwszy wyjątkowy węch. Węch psów jest niezwykle wyostrzony i uznawany za ich główny zmysł. Podczas gdy ludzie posiadają około sześć milionów komórek węchowych, psy mają ich od dwieście dwadzieścia do trzystu milionów, w zależności od rasy. Dodatkowo, obszar mózgu odpowiedzialny za przetwarzanie zapachów u psów jest proporcjonalnie większy niż u ludzi. Ta zdolność pozwala psom wykrywać zapachy na imponującą odległość i identyfikować określone związki chemiczne, takie jak te uwalniane przez choroby. Na przykład psy były szkolone do wykrywania raka, cukrzycy, a nawet COVID dziewiętnaście dzięki subtelnym zmianom chemicznym w ludzkim ciele, które potrafią wyczuć. Drugie, wyostrzony słuch. Psy mają znacznie bardziej wrażliwy słuch niż ludzie. Mogą słyszeć dźwięki o częstotliwości od piętnastu do czterdziestu tysięcy herców, podczas gdy ludzie wychwytują tylko od dwudziestu do dwudziestu tysięcy herców. Dzięki temu potrafią słyszeć dźwięki o wysokiej częstotliwości, takie jak te wydawane przez małe gryzonie czy urządzenia elektroniczne. Dodatkowo, uszy psów są bardzo ruchome, co pozwala im precyzyjnie lokalizować źródło dźwięków. Ta zdolność słuchowa jest kluczowa dla ich komunikacji i postrzegania otoczenia. Trzecie, lepszy wzrok nocny. Choć wzrok psów nie jest tak kolorowy jak u ludzi, mają one doskonały wzrok nocny. Wynika to z obecności warstwy komórek zwanej tapetum lucidum, która odbija światło przechodzące przez siatkówkę z powrotem do niej, zwiększając ilość dostępnego światła dla widzenia. Ta adaptacja pozwala psom dobrze widzieć w warunkach słabego oświetlenia, co jest przydatne podczas polowania lub poruszania się w nocy. Czwarte, szerokie pole widzenia. Psy mają szersze pole widzenia niż ludzie, wynoszące od dwieście czterdzieści do dwustu siedemdziesięciu stopni, w zależności od rasy. Dzięki temu łatwiej dostrzegają ruchy wokół siebie, co pomaga im wykrywać potencjalne zagrożenia lub ofiary. Ich widzenie peryferyjne może jednak być mniej ostre, co oznacza, że mogą nie zauważać szczegółów w obszarach poza ich bezpośrednim polem widzenia. Piąta, percepcja temperatury i wilgotności.
Psy mają wyostrzone zmysły, jeśli chodzi o zmiany pogodowe, takie jak wzrost wilgotności czy spadek ciśnienia atmosferycznego. Dzięki temu potrafią wyczuć nadchodzące burze czy zmiany klimatyczne z wyprzedzeniem. Mogą także wykrywać zapachy związane z tymi zmianami, takie jak zapach deszczu lub mokrej ziemi, zanim ludzie to zauważą. Szóste, wykrywanie chorób. Dzięki swojemu węchowi psy mogą wykrywać choroby u ludzi, takie jak rak, cukrzyca, a nawet COVID dziewiętnaście, zanim pojawią się jakiekolwiek objawy. Potrafią zauważyć zmiany chemiczne w ludzkim ciele, które wskazują na obecność tych schorzeń. Na przykład psy były szkolone do wykrywania niskiego poziomu glukozy we krwi u diabetyków, ostrzegając ich przed możliwymi kryzysami. Siódme, odczytywanie ludzkich emocji. Psy potrafią interpretować nasze wyrazy twarzy, ton głosu i mowę ciała, aby zrozumieć nasze emocje. Wiedzą, kiedy jesteśmy smutni, szczęśliwi lub zestresowani i często reagują odpowiednio, oferując pocieszenie lub towarzystwo. Badania pokazują, że psy potrafią rozróżniać między wyrazami twarzy ludzi wyrażającymi szczęście i złość, odpowiadając w odpowiedni sposób. Ósma, cisza komunikacyjna. Oprócz szczekania, psy komunikują się za pomocą gestów, postaw i wyrazów twarzy. Mogą wskazywać, kiedy są szczęśliwe, przestraszone lub czujne, nie wydając żadnego dźwięku, używając ciała do przekazywania jasnych komunikatów. Na przykład pies może machać ogonem, aby pokazać radość, podnosić uszy, aby sygnalizować ciekawość lub schować się, aby wyrazić strach. Dziewiąte, pamięć węchowa. Psy mają imponującą pamięć węchową, potrafią zapamiętać zapachy przez długie okresy. Dzięki temu rozpoznają osoby, miejsca i przedmioty tylko po zapachu, nawet po wielu latach. Ta zdolność jest kluczowa w ich nawigacji po otoczeniu oraz identyfikacji innych zwierząt lub ludzi. Dziesiąta, wrażliwość na wibracje. Psy potrafią wyczuwać wibracje w ziemi wywołane przez trzęsienia ziemi lub inne zjawiska naturalne, zanim poczują to ludzie, co pozwala im odpowiednio zareagować. Potrafią również wykrywać zmiany w wibracjach otoczenia wywołane przez dźwięki lub ruchy, co pomaga im zauważyć, co się dzieje wokół nich. Jedenaste, wykrywanie zmian w otoczeniu. Psy są w stanie dostrzegać subtelne zmiany w otoczeniu, takie jak zmiany ciśnienia atmosferycznego czy wilgotności, które wskazują na nadchodzące wydarzenia, takie jak burze czy trzęsienia ziemi. Mogą również wykrywać zapachy związane z tymi zmianami, takie jak zapach deszczu lub mokrej ziemi, zanim ludzie to zauważą. Dwunasta, zdolność nawigacji. Psy mają naturalną zdolność orientacji i znajdowania drogi powrotnej do domu, nawet w nieznanych miejscach, korzystając z zapachów i cech środowiska. Badania sugerują, że psy mogą używać pola magnetycznego Ziemi do orientacji, działając jak naturalna kompas. Trzynasta, percepcja czasu. Chociaż psy nie rozumieją czasu w taki sam sposób jak ludzie, potrafią dostrzegać upływ czasu i łączyć pewne wydarzenia z określonymi porami dnia, takimi jak pora spaceru czy jedzenia.
Potrafią także dostrzegać zmiany w codziennej rutynie swoich opiekunów i reagować na nie, co sugeruje, że mają poczucie upływającego czasu. Czternasta. Empatia wobec innych zwierząt. Psy okazują empatię nie tylko wobec ludzi, ale także wobec innych zwierząt, potrafiąc dostrzegać, kiedy inne zwierzę cierpi lub potrzebuje pomocy, oferując wsparcie lub towarzystwo. Potrafią rozpoznać oznaki bólu lub strachu u innych zwierząt i działać w sposób, który je pociesza lub pomaga. Teraz, gdy odkryłeś te czternaście niesamowitych umiejętności, które posiada twój pies, nie sposób spojrzeć na swojego najlepszego przyjaciela w ten sam sposób, prawda? Te lojalne istoty, które często myślimy, że tylko towarzyszą nam w ciszy, w rzeczywistości nieustannie odbierają świat za pomocą zmysłów, które wykraczają daleko poza nasze. Wykrywają zapachy, dźwięki, czują i nawet przewidują rzeczy, których my nigdy nie bylibyśmy w stanie dostrzec. Od niemal nadprzyrodzonego węchu po zdolność słyszenia dźwięków, które są dla nas niewidoczne, a także umiejętność wyczuwania naszych najgłębszych emocji. Psy to prawdziwi strażnicy emocjonalni i sensoryczni. A najpiękniejsze jest to, że te umiejętności nie służą im samym, lecz chronią, pocieszają i kochają tych, których uważają za swoją rodzinę, nas. Dlatego warto docenić każde czujne spojrzenie, każdy szczekający dźwięk, który pojawia się znikąd, każdą chwilę, gdy położy się obok ciebie w trudnym dniu. Możesz być pewien, że mimo milczenia oferuje ci to, co ma najlepszego, swoje wyostrzone zmysły i serce pełne empatii i lojalności. Jeśli dotarłeś do tego miejsca, to znaczy, że naprawdę kochasz zwierzęta, a twój pies to czuje. A co powiesz na to, by odwzajemnić tę miłość większą troską, cierpliwością i, oczywiście, większą wiedzą? Poznanie zdolności swojego psa to potężny sposób na wzmocnienie więzi między wami i zapewnienie szczęśliwego, pełnego szacunku i harmonijnego życia dla obu stron. Jeśli ten materiał cię zaskoczył lub poruszył, nie zapomnij dać łapki w górę, zasubskrybować kanał i podzielić się tym z osobą, która również kocha psy. Rozpowszechniajmy wartościową wiedzę i pokażmy światu, jak niezwykli są ci czworonożni towarzysze. Do zobaczenia w następnym filmie. A do tego czasu ciesz się każdą chwilą z twoim futrzanym przyjacielem. On rozumie cię znacznie lepiej, niż sobie wyobrażasz.